Siemanko kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie i bardzo serdecznie. Słuchajcie, na Nowiu Księżyca, to znaczy Nów Księżyca był wczoraj, ale moi drodzy, robimy sobie czytanko na ten nów. A z uwagi na to, że słuchajcie, Magda z tyłkiem nie usiądzie, że tak powiem, i jedziemy, słuchajcie, na kolejne nagrania. Chcemy wykorzystać, słuchajcie, jeszcze tą niedzielę pod to, aby tutaj jeszcze tutaj troszeczkę popracować, zebrać troszeczkę materiału. No, ale żeby Was nie zostawić całkowicie bez kart właśnie tych tytułem Nowiu Księżyca, to moi drodzy, robimy sobie teraz nagranko bezpośrednio z podróży właśnie dla Was. Słuchajcie, karty są przetasowane. Będziemy sobie wyciągać karciochy dla każdego znaku. Mikołaj tutaj pobocznie <laughs> będzie, słuchajcie, tutaj już z góry wyciągał dla każdego, słuchajcie, po dwie karty, żeby zobaczyć, co tutaj jest energią główną, co jest tłem tego czytania, czyli karta spodnia. Oczywiście będzie tutaj miała miejsce. I moi drodzy, zaczynamy, lecimy. Pamiętajcie, że nów księżyca jest tak samo mocny jak i pełnia, kochani. On tutaj naprawdę bardzo dużo rzeczy może nam w życiu pozmieniać, namieszać, słuchajcie, dawać i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj gdzieś ma to na pewno jakieś kluczowe, słuchajcie, znaczenie. Poczekajcie tylko, żebym pani tutaj nie przejechała z parasolem na rowerze. <laughs> Dobra, ominiemy sobie nią, ją. I moi drodzy, lecimy sobie zaraz z tematem dalej, tylko poczekajcie, zjadę sobie z takiego ciulowego tutaj pseudorondo skrzyżowania, bo cholera wie, na Miedźno czy ta, tam? Tam, tak? Dobra, no to Mikołaj, baranek. Co dla baranka tytułem Nowiu Księżyca? Poproszę najpierw pierwszą kartę, a potem pokażesz mi tło. Drogie barany, jeżeli chodzi o sytuację waszą, macie jakieś decyzje do podjęcia. Nie mam bladego pojęcia, z czym związane, bo oczywiście decyzje, słuchajcie, są różnorakie i mogą tutaj oczywiście tyczyć się wielu różnych tematów czy sytuacji w waszym życiu, ale macie, słuchajcie, dwie sroki w garści, macie dwie opcje, macie dwa tematy, dwoj, dwoje ludzia, <laughs> słuchajcie, nie mam bladego pojęcia co. I tutaj gdzieś, słuchajcie, sami musicie skupić się na tym, co to może w waszym życiu oczywiście być. Ale decyzyjność, wybory są przed wami. No i teraz tutaj trzeba będzie zastanowić się nad tym, moi drodzy, co zrobić, co wybrać. Jaki jest spód talii? Zaraz zobaczymy, bo może tutaj nam coś więcej powie. No właśnie, moi drodzy, tutaj na spodzie pokazują mi się tutaj również klimaty, że trzeba coś zostawić wreszcie, moi drodzy, bo wy ubolewacie nad rozlanym mlekiem, być może nad tym, co się już skończyło, co już tutaj nie funkcjonuje i nie ma sensu najmniejszego, żeby, w tej, żeby tutaj w tej energii, moi drodzy, pozostawać, żeby skupiać się nad tym, co być może już dawno odeszło, co tutaj już emocjonalnie was bardzo mocno poturbowało albo turbuje nadal.
I, że tak powiem, skupianie się na tym jest tutaj po prostu zgubne dla Was. Karty sugerują, że po tym nowiu powinniście się z tej energii oczyścić, powinniście tą energię już dawno zostawić, gdzieś tutaj, moi drodzy, rozejrzeć się wokół za nowymi możliwościami, a nie skupiać się na tym, co po prostu, krótko mówiąc, rozwala Was psychicznie, mentalnie i emocjonalnie. Do podjęcia są decyzje, są nowe wybory, moi drodzy, nowe starty, zostawienie czegoś, co już Wam nie służy. Okej, byk. Mm, czekajcie. U byka, cóż, yy, karta pracy. Słuchajcie, wiecie co, ja chyba zaraz po prostu padnę, jeżeli chodzi o tą kartę pracy, dlatego że wczoraj, czy kiedy myśmy sobie robili karty? Chyba, nie pamiętam, chyba wczoraj czy przedwczoraj, kiedy kładłam Wam karty na weekend, mieliśmy chyba pra- kartę pracy i moi drodzy, no i byk zasuwa. Słuchajcie, gdzie ja jestem? No gdzie ja jestem? No jestem w podróży, ale słuchajcie, nie turystycznej, nie jakiejś, słuchajcie, zwiedzeniowej, o, jedziemy sobie coś tam zobaczyć, ale tylko, moi drodzy, haruję. Weekend przeznaczam na pracę, chociażby właśnie po to, żeby pokazać Wam to, czego Wy w danym momencie nie możecie zobaczyć, bo sobie siedzicie właśnie w domkach, słuchajcie, popijacie sobie kawkę, herbatkę, cholera wie co tam, czy też tudzież tulicie się do swoich zenków, czy Kaś, a Magda deszcz. Słuchajcie, pada dosyć mocno i ja właśnie pracuję. Być może, słuchajcie, są takie byki jak ja, które gdzieś teraz w tym momencie, moi drodzy, również coś robią. Możecie coś robić w domu, możecie sprzątać mieszkanie, słuchajcie, czy cokolwiek, ale pamiętajmy, że to jest energia nowiu i tutaj gdzieś zaznacza nam się pracowitość, zaznacza nam się, słuchajcie, zabranie za coś. To niekoniecznie, słuchajcie, musi być praca zawodowa, bardzo mocno to podkreślę, tylko po prostu, krótko mówiąc, weź się w końcu za to zabierz, tak? I tutaj gdzieś, słuchajcie, drogie byki, czeka nas praca, czeka nas zajmowanie się czymś, bądź też w naszym otoczeniu, kochani, pojawi się teraz taka energia, gdzie zacznie się coś dziać. Nie będzie zastojów, nie będzie tutaj, słuchajcie, sytuacji, w których nic nie robimy, a tylko zwyczajnie, moi drodzy, zapierdziel, zasuwamy, coś się dzieje, ktoś się nad czymś skupia, ktoś chce nad czymś pracować. Tło? A tło, kochani, pokazuje współpracę, więc powiedziałabym nawet, że to mogą być sytuacje mówiące o nie tylko waszej pojedynczej osobie, tylko na przykład, jeżeli gdzieś macie jakieś związki, które do tej pory, moi drodzy, no trochę, że tak powiem, ślimaczyły się, albo widziałyście, że druga strona się nie angażuje, no to teraz może się zaangażować. Teraz gdzieś się pokazuje, że ktoś będzie chętny do współpracy, ktoś też zauważy, że trzeba nad tym związkiem popracować, że trzeba tutaj nad czymś się skupić, czymś się zająć, zacząć wspólnie razem coś rozwijać, kochani, rozbudowywać. Bardzo możliwe również, że będzie to również proces, w którym zacznie się jakaś naprawa czegoś, bo jeżeli na przykład było pochrzanione, popierdzielone, no to karty mogą sugerować, że być może, słuchajcie, wspólnie razem stwierdzicie, musimy za coś się zabrać, musimy coś naprawić. W kwestiach zawodowych nowe projekty, nowe zadania, nowa praca, multum tutaj różnego rodzaju obowiązków, które mogą do Was przyjść. Bliźnięta.
U bliźniąt, słuchajcie, ciąża. Słuchajcie, dobra, już, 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 już się uspokajam z tą ciążą, ale słuchajcie, no tak, no karta cesarzowej może pokazywać, że być może jest jakiś jeden bliźniak, czy pół bliźniaka, słuchajcie, czy partner bliźniaka, który bardzo chciałby tutaj, słuchajcie, potomstwo mieć. Mówię to, bo, ponieważ, no, słuchajcie, no to jest dokładnie ta energia. Ale kochani, rozwój, rozkwit, w jakiś pewien sposób zadbanie o siebie, dostanie to, czego się chce. Więc jeżeli staracie się o coś, drogie bliźnięta, chcecie, nie wiem, pracy, chcecie, żeby coś się działo, żeby wam się plany poukładały, jak najbardziej w tej karcie, kochani, może nam się to pokazać, więc tutaj miejcie to na uwadze, że jak najbardziej, słuchajcie, coś może pójść do przodu, coś zaczniecie rozwijać, wiem, coś zacznie się, coś zacznie rozkwitać, więc jak najbardziej tutaj jakieś plony, hojność w waszym kierunku podąża. Tło. Wychodzicie z biedy, więc moi drodzy, to co powiedziałam jak najbardziej jest tutaj słuszne. Poczekajcie, tylko sobie skręcimy. Miko, jak tam sytuacja po prawej?
Jedzie coś.
Jedzie coś? Słuchajcie, wychodzicie z biedy, wychodzicie z niedostatku, wychodzicie z jakiejś sytuacji, która faktycznie jest tutaj, ups, Mikołaj poprawi telefon, ale słyszycie mnie.
Czysto.
Wychodzicie z jakiejś sytuacji mocno takiej, która była dla was obciążająca, była jakaś faktycznie pokazująca, że było wam ciężko w jakimś aspekcie. W dużej mierze na prawo, tak Mik?
Mhm.
W dużej mierze oczywiście finansowym, w dużej mierze, słuchajcie, pod kątem pracy, bo tutaj mamy piątkę monet jako tło waszego czytania bliźnięta, a więc można by było tutaj przypuszczać, że gdzieś, um, słuchajcie, mogą się nam tutaj pojawić aspekty nie mam czegoś, tak, brakuje mi czegoś, mam biedę finansową, brakowało mi też uczuć, brakowało mi miłości, brakowało mi czegokolwiek, no to teraz, moi drodzy, z tego braku wychodzicie i wchodzicie w rozwój, w rozkwit. Bardzo dobrze, nów was jakby oczyszcza i daje wam jakiś dobrobyt. Co u raka? Słuchajcie, u raka skupienie się na pracy, bardzo mocne i na planowaniu czegoś. Słuchajcie, nie wiem, co możecie planować, ale widzę was w takim poziomie zarządzania czymś, czyli sobie siedzi taki chudy na przykład, albo siedzi sobie taka Kryśka, czy jakikolwiek inny rak oczywiście na magicznej, kochani, bo tutaj nie będziemy się teraz skupiać, kto i tam jakim znakiem jest, ale gdzieś, moi drodzy, siedzicie, macie zapewnioną pracę, macie zapewniony byt, kasa również, kochani, jest, nie ma się tutaj co do tego, do czego przyczepić. Ja nie mówię, że oczywiście jest tutaj kasa na poziomie, słuchajcie, że tam wiecie, no skarbiec po prostu się wysypuje i tak dalej, i tak dalej, ale macie zapewniony byt, macie zapewnioną pracę. Jeżeli ktoś z Was szukał tej pracy, ktoś martwił się o tą pracę, to tutaj następuje poziom bezpieczeństwa. Coś się ustabilizowało, rak już się nie musi martwić. No i gdzieś siedzicie, moi drodzy, i coś planujecie, chcecie coś rozwijać, być może co niektórzy chcą coś zaplanować, gdzieś tutaj coś w pracy, bardzo mocne skupienie się na takim, na takiej sferze zawodowo-finansowej u raka się lansuje. Pokaż kartę spodu, Miki.
A na spodzie mamy kartę, słuchajcie, szczęścia. Więc bardzo dobrze, słuchajcie, gdzieś chcecie zadbać o to, żeby właśnie w waszym życiu, moi drodzy, coś szczęśliwie się poukładało. No i nów księżyca to wam zapewnia, tak? Macie kartę dziesięciu kielichów, a więc słuchajcie, kartę maksymalnego poziomu szczęśliwości w tarocie, zaznaczam, bo pewnie i tam można się bardziej cieszyć, ale tarot nie ma jedenastu kielichów, ma dziesięć naj, najwięcej. Mamy pomyślność, zadowolenie, szczęście, moi drodzy, gdzieś takie wyluzowanie, bo coś się poukładało, coś się dopięło pod kątem raczej zawodowo-finansowym, inwestycyjnym. Co u lwa? U lwa, moi drodzy, jest karta jeszcze popracowania nad czymś i jeszcze karta cierpliwości. Więc wszystkie lwy, które gdzieś by chciały już teraz, słuchajcie, no gdzieś tutaj <laughs> spijać, słuchajcie, czy też zbierać owoce własnej pracy, to jeszcze nie ten moment, nie ta pora. To znaczy to dla jednych, bo oczywiście jeżeli ktoś już chciałby, żeby teraz coś się wydarzyło, to jeszcze nie teraz. Karta bardziej sugeruje, jeszcze nad czymś popracuj i jeszcze do czegoś się przyłóż, a owoce twojej pracy zbierzesz. Czyli ty teraz jakby dążysz do jakiegoś sukcesu, lwie. Dążysz do tego, żeby faktycznie z czegoś się naprawdę bardzo mocno cieszyć, więc to, co teraz robisz, kontynuuj. Ja bym to tak powiedziała. Pokaż tło, zaraz zobaczymy, czego to się może tyczyć. Słuchajcie, jeżeli właśnie mieliście jakąś deprechę, mieliście, słuchajcie, jakieś dołki emocjonalne, jeżeli, słuchajcie, gdzieś emocjonalnie coś się tutaj nie układało, gdzieś tam, słuchajcie, mieliście jakieś swoje prywatne bolączki, tak, bo tutaj karta tła pokazuje bolączki, taką sytuację, nie wiem, przejmowania się czymś, tak, bardzo mocno, być może na tle uczuciowym, być może na tle jakimkolwiek innym, to karty mówią spokojnie, poczekaj, ta cała sytuacja się poprawi, zbierzesz, będziesz jeszcze z czegoś zadowolony, ale nie poddawaj się, tak, bo to jest taka czasami też karta bądź cierpliwy, poczekaj z czymś, ten czas nadejdzie, tak, więc nie załamuj się tutaj emocjonalnie, psychicznie, mentalnie, jakkolwiek by to nie było, bo wszystko potoczy się tutaj dla ciebie bardzo dobrze. Na razie nie podejmuj żadnych ruchów, że ty coś kończysz, że masz czegoś dosyć, tylko staraj się dalej, a ten sukces nadejdzie. Panna. W przypadku panny mamy kartę, słuchajcie, wyrównania się pewnych rzeczy. Nie wiem, co tutaj się może wyrównywać, ale chociażby, jeżeli ktoś by z Was się zastanawiał, co mam do powiedzenia w kwestiach na przykład związkowo-uczuciowych, to karta, kochani, będzie sugerowała, że tutaj dojdzie do równowagi w dawaniu i braniu, tak? Czyli załóżmy, są takie panny, które okazywały uczucia swojemu partnerowi, partnerce. Facet, kobieta oczywiście wasza, niekoniecznie, że tak powiem, był jakiś taki pełen fanfarów w waszym kierunku. No to teraz, moi drodzy, oczywiście jak najbardziej ta sytuacja się wyrówna i zauważycie, że gdzieś, e, słuchajcie, możecie na tego faceta czy też kobietę oczywiście liczyć.
Gdzieś tutaj, słuchajcie, ta pomoc, pomocna dłoń, czy też odwzajemnienie emocji, które wy dajecie drugiej stronie, będzie Wam dane. Wszystkie osoby, które gdzieś szukają pracy, chciały tutaj jakiejś pomocy, chciały tutaj, żeby coś, jakieś sprawy um, korzystnie dla Was się obróciły, to słuchajcie, drogie panny, może tak się wydarzyć, bo idzie do Was to, po co, po co szłyście, albo to, po co prosiłyście. Tło czytania pokazuje tutaj, słuchajcie, sprawy zawodowe, sprawy finansowe, sprawy inwestycyjne, więc tutaj być może w większości przypadków właśnie o to tutaj chodzi. Jeżeli chodzi o sytuacje związkowe, to jeżeli chcieliście, żeby jakiś związek się bardziej ustabilizował, żeby miał tutaj wreszcie, słuchajcie, jakiś rozwój, to również ten rozwój, moi drodzy, tutaj może następować, bo jest bardzo dobra komunikacja i oboje wiecie tego, czego, kochani, wspólnie chcecie. Mamy rondo, Mikołaj, na wprost?
Tak.
Dobra. Teraz poprosimy o kartę dla wagi. Uwagi, słuchajcie, mamy kochanków, więc cóż, bardziej mi się to pokazuje jaką sytuację romansowe, związkowe, które tutaj mogą być dla Was, kochani, bardzo mocno kluczowe. Trzymajmy się wspólnie za ręce. Słuchajcie, kochankowie nieraz mają bardzo trudne sprawy przed sobą, tak, ponieważ jeżeli chodziłoby tutaj o sytuacje romansowe, czyli związek z przeszkodami, czasami są, słuchajcie, jakieś inne osoby w tle, tak, jakieś tam mężowie, żony, wiecie, o co chodzi. Czasami, słuchajcie, jakieś sprawy, które uniemożliwiają tutaj rozpoczęcie nowego życia, nowego związku z tą osobą, bo trzeba pewne jakieś stare sprawy z życia uporządkować. Więc taki związek, który, słuchajcie, może darzyć się jak najbardziej bardzo silną miłością, ale dosyć trudną, gdzie trzeba mnóstwo decyzji podjąć, a jak wiemy, waga z decyzjami, no niestety na wprost, niestety, kochani, ma dużo czasami problemów z tym, aby takie decyzje podjąć.
Mhm.
Ja nie mówię, że waga tego nie podejmuje, bo oczywiście może podejmować, ale chciałaby to zrobić dobrze, sprawiedliwie i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj gdzieś bardzo mocno oczywiście skupia się na tym, żeby no fantastycznie to zrobić. Więc tutaj być może, słuchajcie, jakieś decyzje wreszcie zapadną, tak? Być może tutaj gdzieś coś, los, przeznaczenie, nów, jakieś pewne sprawy, kochani, pozwoli, tak poukłada, że wy będziecie mogli z tą waszą drugą połową chwycić się za ręce i coś tutaj fantastycznego, kochani, zrobić. Ale co pokazuje tło? Bo to mogą być związki, to mogą być decyzje. Tło pokazuje, słuchajcie, to, żeby zacząć coś wreszcie rozwijać, coś przyspieszyć. Drogie wagi, czasami za długo czekacie z czymś. Czymś oczywiście, co jest dla was ważne, istotne, z czymś, bo nie potraficie sprawiedliwie podjąć jakichś pewnych decyzji. Tymczasem właśnie karta pokazuje, że teraz tytułem tego nowiu pewne sprawy ruszą z kopyta, coś zacznie się dziać, co już rozpoczęłyście. Ja to jeszcze raz bardzo mocno podkreślę, bo ta karta, słuchajcie, bardzo tutaj mocno zaznacza mi się w takiej opcji to, co zostało już rozpoczęte, teraz zacznie się rozwijać i będzie szło do przodu. Komunikacja, słuchajcie, rozwój jakichś pewnych spraw, podjęcie jakichś pewnych decyzji, Być może właśnie związkowych, mam takie wrażenie, bo wy nie jesteście w tym sami. Wy tutaj trzymacie mocno kogoś za rękę i z tą osobą coś chcecie rozwijać. Co u Skorpiona? U Skorpiona, słuchajcie, mamy kartę sprawiedliwości. Uważajcie bardzo mocno, bo jest to karta karmiczna i całkiem możliwe, moi drodzy, że jakieś pewne karmy będą się dopełniały. No i tutaj oczywiście zgodnie z tym, jak postępowałyście, czyli sprawiedliwości może stać się zadość, tak? Miejcie to, kochani, na uwadze, bo e, oczywiście no może to różnie być. Ale słuchajcie, jeżeli macie jakiekolwiek sprawy formalne, urzędowe, gdzieś tam, słuchajcie, jakieś papiery trzeba podpisać, załatwić, nie wiem, w bankach, w sądach, w jakichś, jakichś urzędach i tak dalej, i tak dalej. One mogą teraz się dokonywać, tak? Więc tutaj gdzieś um, wreszcie będziecie mogli, e, powiedzmy, dopiąć jakieś pewne sprawy właśnie formalne, urzędowe, czy jakieś związane z papierami. E, tło, co pokazuje tło? Sprawy z przeszłości, moi drodzy, więc tutaj jeżeli gdzieś ktoś z Was jakieś sprawy ciągnie od dłuższego czasu, to tylko tak nazwę jeszcze pod tą urzędówkę, to sprawy z przeszłości mogą wreszcie być dopięte już na ostatni guzik, bo być może coś było rozpoczęte, słuchajcie, coś nie było dokończone, czekałyście za jakimiś werdyktami, za jakimiś decyzjami, chciałyście zamknąć tą przeszłość, załóżmy, są takie skorpiony, no to teraz ją właśnie zamykacie i powiedziałabym wreszcie, że możecie powiedzieć, dobra, to już jest koniec. U co niektórych, moi drodzy, jeżeli gdzieś tam spotykacie się z jakimś wracaczem, albo ten wracacz gdzieś jeszcze w waszym życiu jest, to teraz jakieś kluczowe rozmowy, słuchajcie, jakieś kluczowe rozważania tyczące się tej osoby z przeszłości, być może, kochani, jakieś konkrety bardzo mocno wyrzucone na stół, teraz mogą się tutaj nam pokazać. Możliwe całkiem, że co niektórzy z was będą chcieli utrzeć nosa jakiejś osobie z przeszłości. Strzelec. U Strzelca zawieszenie pewnych spraw. Słuchajcie, nie wiem, czy to wy coś zawieszacie i nie chcecie tutaj czegoś ruszać, czy też jakieś sprawy, które chciałybyście popchnąć do, do przodu, są w tym momencie, kochani, w bardzo dużym zawieszeniu. Nie wiem, coś się nie rusza, coś nie idzie do przodu, albo wy sami to powstrzymujecie, albo jakaś sytuacja teraz pokazuje, że dana sprawa, którą wy byście chcieli ruszyć naprzód, się nie rusza. Całkiem możliwe, że wy jesteście w takiej energii, tak, że wasze życie utknęło w martwym punkcie, no i teraz wy, no w dużej mierze, kochani, nie wiecie, co robić. Ale dobrą plusem tej karty, słuchajcie, jest to, że ten nów księżyca pokaże wam, bo być może wy sobie z tego nie zdajecie sprawy, że dany temat nie ruszy do przodu, że dany temat nie popchnie się naprzód, że z tego chleba nie będzie. I wielu z was, moi drodzy, teraz po nowiu księżyca wczorajszym może zdać sobie z tego sprawę, że wasze życie utknęło i może mało tego, zdać sobie również sprawę z tego, że trzeba zobaczyć coś z zupełnie innej perspektywy, zdać sobie po prostu z tego sprawę. Co nam mówi tło czytania?
O nowej drodze. Słuchajcie, no to jest dokładnie to, co powiedziałam. Wasze życie stoi w miejscu, wasze życie nie idzie naprzód, chleba z tego nie będzie. Wy tak jakbyście teraz, kochani, z dobrej strony to zobaczyli, to znaczy w sensie, żebyście przejrzeli na oczy. A karta spodu mówi: idź nową drogą, rozpocznij nowe życie, wejdź na nową ścieżkę życiową, nie bój się tego, nie stój w miejscu. I ja sądzę, że wiele strzelców teraz, moi drodzy, kiedy nów nam przeszedł, bo dzisiaj mamy, który my dzisiaj mamy, jedenasty?
Tak.
No, mamy, słuchajcie, dzień po nowiu. My bardzo wyraźnie, kochani, to czy wy, ja to nie, wy, wy to powinniście bardzo wyraźnie zobaczyć, że tkwicie jak kołki, jak te widły w gnoju, kochani, którzy nie ruszacie do przodu. A karta tła mówi, rozpocznij nowe życie. Ty wyraźnie widzisz, że to, gdzie teraz jesteś, jest nierozwojowe i nic z tego dalej pozytywnego nie będzie. Co u koziorożca? Mhm. U koziorożca, moi drodzy, co my, co my tutaj mamy? Mamy sytuację zastanawiania się nad sytuacją, czy by nie odejść od czegoś, co teraz aktualnie macie. Wy się głęboko nad tym zastanawiacie, stojąc i podpierając dosłownie na karcie brodę. Kuźwa, no nie wiem, kurwa, odejść, nie odejść, pierdzielę. Nie wiem, co zrobić, ale tak to troszeczkę, kochani, wygląda, bo wy zdajecie sobie z tego sprawę, że chcielibyście czegoś bardziej, czegoś lepiej, ale koziorożec mówi, no dobra, no mam to, co mam, w sumie zasadniczo przyzwyczaiłem się, no nie mam się do czego, słuchajcie, dopieprzyć, ale chciałbym czegoś więcej. No i tutaj jest taki klimat zastanawiania się nad tym, czy ową, ową drogę, czy owy krok wykonać. Co nam mówi tło, Miki? A tło czytania dla koziorożca pokazuje nam sytuację, słuchajcie, jakiejś porażki. Albo boicie się tej porażki, albo po prostu gdzieś jesteście w tej porażce już teraz, gdzieś wam ktoś nóż w plecy mógł wpakować i wy teraz, słuchajcie, tylko to, to by było głupie, nie? Bo słuchajcie, jak mi by ktoś nóż w plecy wpakował, to ja bym się kuźwa nie zastanawiała, mnie by po prostu już by dawno tam nie było, tak? Ja już bym powiedziała, dobra, nara, cześć. Nie będę w tej energii dalej się tutaj um, bawiła. Natomiast być może no wy gdzieś macie jakieś dylematy i gdzieś się głęboko zastanawiacie nad tym, no co tutaj w tej, no w tej sytuacji po prostu począć zrobić, tak? No i w takiej właśnie energii się tutaj pokazujecie. Ale moi drodzy, mogą też być i tacy z was, którzy em, po jakiejś porażce albo po jakiejś sytuacji, gdzie ktoś wam nóż w plecy wpakował, wpakował, teraz gdzieś szykujecie zemstę. Słuchajcie, prosto mik.
Mhm.
I przyznam szczerze, że ja nie wiem, czy to jest taki doskonały pomysł, bo słuchajcie, Zemsty, e, pff, zemsty same w sobie nie są dobre, słuchajcie. To jest zawsze jakieś sianie kolejnej złej energii, która potem, słuchajcie, mona-, może do nas wrócić, e, w, róż-, w różnoraki sposób. Ja pierdzielę, jakie dziury. No dobra, jakoś przejedziemy. Em, no ale wy się nad tym zastanawiacie. Zastanawiacie się, co teraz zrobić, co teraz począć, czy coś zostawić, czy odejść, czy komuś dopierdzielić, słuchajcie. Nie mam bladego pojęcia, ale jest zemsta, jest porażka i jest zastanawianie się nad tym, e, co z tym fantem dalej zrobić. Okej. I przechodzimy sobie teraz do wodnika. E, Wodnik. Co tutaj ten nów dla Was? Słońce. Słuchajcie, słońce, jak doskonale wiecie, najlepsza karta w tarocie. I tutaj, słuchajcie, nie ma po prostu tak zwanego kogoś we wsi. Tutaj sobie dopowiedzcie, na chy. <laughs> Na chy. Nie będę przeklinać w niedzielę, słuchajcie, o godzinie jedenastej zero jeden. Nie przystoi. Ale w każdym bądź razie słońce, pomyślność, zadowolenie, szczęście, rozjaśnienie pewnych sytuacji, słuchajcie, jakaś opcja, która bardzo mocno nam tutaj pokazuje, że możecie z czegoś być zadowoleni. E, tło, co nam pokazuje dla wodnika? E, pokazuje nam pójście do przodu, moi drodzy, więc jakieś pewne wasze decyzje, które teraz mogą nastąpić, a u co niektórych już nastąpiły, e, wskazują na sytuację, która mówi, wodnik poszedł z czymś naprzód, wodnik ruszył do przodu z jakimś tematem być może wcześniej, albo dopiero ruszy, albo dopiero będzie podejmował jakieś decyzje, jakieś nowe możliwości mogą się przed wami również, kochani, otworzyć, a karty mówią, to jest bardzo dobra decyzja, nie wahaj się, idź do przodu, pomimo tego, że możesz mieć wątpliwości, wodniku, czy to jest na pewno dobra rzecz. Bardzo dobra, bardzo dobra. No i sprawdzamy ryby. Słuchajcie, zaczniecie myśleć. <laughs> No z jednej strony, słuchajcie, myślenie podobno ma przyszłość, więc słuchajcie, myślcie, analizujcie różne tematy, jak najbardziej tak. Uważam, że słuchajcie, głębokie skupienie się nad czymś zawsze, kochani, nie jest złe. Ale faktycznie przychodzi do Was proces, proces myślicielski, głęboko taki, żeby się nad czymś zastanowić, zaplanować coś, słuchajcie, rozkminić jakąś pewną sprawę, więc tutaj mamy myślenie, mamy tutaj jakiś proces do przeanalizowania. Miki, jeszcze tło pokaż, bo wtedy może troszeczkę nam się tutaj te sprawy porozjaśniają, nad czym ta ryba tak się skupia. Słuchajcie, wami może też szarpać jakaś bardzo tutaj konfliktowa energia, to znaczy wy możecie albo bić się sami ze sobą, z jakimiś myślami, no i wówczas przychodzi taki moment, w którym przestaniecie się bić, bo wy wpadniecie na jakiś genialny pomysł, albo też tudzież w końcu zrozumiecie coś, albo zmądrzejecie, sorry, albo po prostu zwyczajnie będziecie wiedziały, jak tą sprawę, która tutaj wami szarpie, rozwiązać. Jeżeli gdzieś, moi drodzy, macie do pokonania jakąś konkurencję, chcecie być w czymś lepszy, lepsi, to faktycznie, kochani, dobrze się do tego przygotujecie i taka rozmowa pójdzie na waszą korzyść, bo wy faktycznie będziecie wiedzieli, e, słuchajcie, jak tutaj taką rozmowę przeprowadzić. Więc jeżeli są takie ryby, które gdzieś, e, słuchajcie, mają jakiś konflikt z kimś, e, to ryba, słuchajcie, przedstawi takie argumenty drugiej stronie, że ta druga strona usiądzie na dupie, tak? Krótko mówiąc, bo powie, dobra, dobra, słuchaj, ryba, dałaś radę, faktycznie przekonałaś mnie tutaj do jakiejś, powiedzmy, swojego zdania czy racji, bo wy tutaj będziecie królem mieczy, który nie da sobie w co? W kaszę nadmuchać. Więc całkiem możliwe, że tak, ale przede wszystkim jest to taka karta, która, słuchajcie, gdzieś pokazuje, że jakiś wasz chyba bardziej wewnętrzny konflikt, jakaś sprawa, która was mocno porusza, moi drodzy, może tutaj nam się zobrazować jako taka sytuacja, w której ryba będzie na spokojnie, ze zdrowym umysłem podchodziła do czegoś, przeanalizuje jakieś pewne tematy i będzie wiedziała, co robić. Słuchajcie, bardzo dobrze. Słuchajcie, no to by była cała dwunasteczka. Miki przekazuje Ci karty z powrotem. Słuchajcie, dajcie znać oczywiście w komentarzach, jak te karty czujecie, a my tymczasem, moi drodzy, prujemy, prujemy na nagrywki kolejne dla Was. Bardzo gorąco Was pozdrawiam, kochani, buziaki.